Helmut Marko od miesięcy powtarzał, że żeby pokonać Mercedesa, wcale nie trzeba mieć szybszego samochodu. Wystarczy być blisko, położyć presję, wyrzucić ze strefy komfortu i zmusić do błędu. Z Helmutem wielokrotnie się nie zgadzałem, natomiast tym razem przyznaję mu rację, bo Monaco pokazało, że Mercedes pod presją popełnia błędy, popełnia je seryjnie, a te błędy są bardzo kosztowne. Oprócz tych błędów w zachowaniu Mercedesa pojawiło się również coś nietypowego. Zaczęto wskazywać palcami, zaczęto szukać winnych, co w Mercedesie do tej pory nie występowało. Jakie to może mieć przełożenie na najbliższe tygodnie? O tym wszystkim już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest środa, 26 maja, Daniel Biały, Echa padoku. No blame culture to ma być fundament tego dobrego ducha w zespole Mercedesa, ale ten duch w niedzielne popołudnie został mocno złamany przez te wydarzenia, przez te niepowodzenia, trzeba to otwarcie powiedzieć. No i również ta kultura nieoceniania nikogo, nie szukania winnych gdzieś odeszła na dalszy plan. Najpierw Lewis Hamilton w wypowiedzi dla Ziggo Sport zasugerował, że on nie ma sobie nic do zarzucenia, że to zespół jest winny tej całej sytuacji, tego niepowodzenia i zespół musi nad tym popracować. Z kolei Toto Wolff, oceniając tą sytuację z Valtteri Bottasem, powiedział, że to kierowca jest współwinny tego, co się stało, bo źle się zatrzymał na stanowisku serwisowym. To są bardzo nietypowe wypowiedzi dla przedstawicieli Mercedesa, bo oni przez lata nauczyli się, że te problemy załatwia się wewnątrz, w zamkniętych pokojach, gabinetach, natomiast nie wychodzi się z tym do mediów. Tym razem jest inaczej i to może być wyraz frustracji, irytacji sytuacją, w której nagle stracili prowadzenie i w klasyfikacji konstruktorów, i w klasyfikacji kierowców. To jest potwierdzenie tego, o czym mówił Helmut Marko. Mercedes pod presją będzie pękał i Mercedes pod tą presją zaczyna pękać. Oczywiście tam wewnątrz w fabryce na pewno pojawi się taka dodatkowa siła, która spowoduje, że Mercedes będzie jeszcze mocniejszy, natomiast o ile tych pęknięć nie będzie za dużo, a może odwrotnie, jeżeli tych pęknięć będzie więcej, Red Bull może sobie w tym sezonie naprawdę świetnie radzić, może zepchnąć Mercedesa na to drugie miejsce w klasyfikacji, ale do końca sezonu jeszcze daleko. Bottas źle stanął. O ile wynosiła, czy ile wynosiła różnica pomiędzy pit stopem Lewisa Hamiltona a Valtterim Bottasem, bardzo dokładnie przejrzałem te wszystkie zdjęcia i tu Mercedes pomógł. W dzisiejszym materiale w Race Debrief są dwa idealne ujęcia z tego samego miejsca Valtteriego Bottasa i Lewisa Hamiltona. O ile pomylił się Valtteri Bottas? 10 cm. To była różnica w ustawieniu samochodu w stosunku do tych bocznych znaczników. Wykorzystałem właśnie te boczne, żółte znaczniki, bardzo dokładnie oznaczone co 10 cm. To jest właśnie ta różnica. Valtteri Bottas stanął czy ustawił się też pod pewnym kątem.
Jaki był to kąt? Biorąc pod uwagę, że odległość między osiami samochodu wynosi około 3,6 metra, a różnica w układzie tej lewej przedniej opony w stosunku do linii wynosiła około 5 cm, to jest niecały 1 stopień różnicy. Czy to był błąd Valtteriego Bottasa, czy możemy mówić tutaj o błędzie? Oczywiście kierowcy Formuły 1 są niesamowicie dokładni, ale czy tutaj możemy zrzucać winę na samego kierowcę? Ja nie jestem o tym przekonany, ale zaraz się do tego wszystkiego odniosę. Z kolei na tych nagraniach, których niestety nie mogę Wam pokazać ze względu na prawa do transmisji, które mogłyby spowodować, że materiał zostanie zablokowany. Tutaj zazdroszczę kolegom, którzy pracują na przykład w stacji Eleven, bo oni mają idealny materiał do analizy. Szkoda tylko, że z tego nie korzystają. Tutaj na tych nagraniach widać, że ten niewielki błąd zmusza mechanika, który obsługiwał prawą przednią oponę, do zmiany pozycji. Ten mechanik się musi lekko przesunąć, natomiast zanim to robi, zanim się przesuwa, koryguje swoją pozycję, przykłada już pistolet i wykonuje pierwszy obrót. To według Jamesa Vowlesa było powodem uszkodzenia tej nakrętki i spowodowało, że kolejne przyłożenie pistoletu już było nieskuteczne, nawet jeżeli on został założony w to gniazdo we właściwej pozycji. To doprowadziło do uszkodzenia samej nakrętki i spowodowało, że odkręcenie koła nie było możliwe. Toto Wolff jeszcze żartował po tym weekendzie wyścigowym, miał jeszcze trochę nastroju do żartów, że poproszą Ferrari o taki wielki kowalski młot, żeby spróbować to koło usunąć, ale James Vowles powiedział, my chcieliśmy to zostawić w takim stanie, jak było, żeby w fabryce spokojnie sobie wszystko zbadać. Wynik tego badania jest jak na razie jednoznaczny. Błąd został popełniony przez mechanika, czy inaczej, błąd wynikał z tego ustawienia pistoletu pod kątem. Z jednej strony mamy Valtteriego Bottasa, z drugiej strony mamy samego mechanika, który niedokładnie przykłada ten pistolet i wykonuje ten pierwszy obrót. Rzeczywiście możemy tutaj mówić o winie i kierowcy, i samego mechanika, natomiast takie sytuacje się zdarzają i tutaj powinna być pewna tolerancja, jeżeli chodzi o błąd, o te stopnie, o te milimetry. Tutaj nie powinno to działać zero-jedynkowo. I jako dobry przykład podam pit stop wykonany przez Micka Schumachera w Barcelonie, kiedy uderzył w przedni podnośnik, kiedy wszyscy czterej mechanicy obsługujący pistolety, w zasadzie cała załoga musiała się o te kilka centymetrów przesunąć do przodu. Pit stop trwał tylko odrobinę dłużej, natomiast zmiana zakończyła się jak najbardziej poprawnie. Mick mógł kontynuować rywalizację. Wracam jeszcze do Bahrajnu, bo tam była podobna sytuacja, również prawa przednia opona, tam również doszło do częściowego uszkodzenia nakrętki, no ale oprócz dłuższego czasu postoju nie było takiego dramatu.
No i teraz dlaczego Toto Wolff zdecydował się tak ocenić swojego kierowcę? Może podejrzewa, czy może już wie, że to nie będzie wkrótce jego kierowca. Woli bronić zespołu, tego, który zostaje, tych dobrych ludzi. Toto Wolff powiedział, że ten mechanik, który obsługuje prawą przednią, jest jednym z najlepszych, jest jednym z najbardziej wysportowanych i na pewno nie on ponosi za to winę. Toto Wolff być może już wie, o czym wspomniał David Coulthard w trakcie przygotowania do tego weekendu w Monako, że Valtteri Bottas nie będzie już prawdopodobnie z zespołem w kolejnym sezonie. Coulthard przypuszcza, że Bottasowi powiedziano już, że nie będzie z zespołem w kolejnym sezonie i to może być źródłem wielu problemów, które pojawią się w tym zespole w ciągu najbliższych tygodni. Na pewno ten nastrój jest kiepski. Jeżeli chodzi o winę za to wszystko, co się wydarzyło, moim zdaniem winne są rozwiązania, których używa Mercedes. Dwukrotnie w bardzo małym odstępie czasowym dochodzi do takiego problemu. Te nakrętki są bardzo lekkie. Te nakrętki, to jest oczywiście specyfika Formuły 1, są stworzone z materiału, który ma wytrzymać tyle, ile ma wytrzymać. I tutaj większa siła pod innym kątem spowodowała uszkodzenie. Mercedes musi to przemyśleć, być może przeprojektować. Problemem może być to, że to są elementy homologowane. To może wydłużyć okres wprowadzenia nowej konstrukcji do użycia. Moim zdaniem problemem są właśnie materiały i tutaj Mercedes musi popracować, bo takie błędy 10 cm, 1 stopień będą się zdarzać. Powinien być większy bufor i dla samych mechaników, i dla samego kierowcy, taki bufor bezpieczeństwa, bo te pół sekundy nie zrobią tak dużej różnicy, czy raz na 23 wyścigi w sezonie te pół sekundy mogą być kluczowe, w pozostałych wyścigach nie będą miały większego znaczenia. A co do Lewisa Hamiltona i jego problemu, James Vowles tłumaczył dzisiaj, że z przeliczenia wynikało, że Lewis wyjedzie przed Pierrem Gaslym. Okazało się, że zespół nie miał zbyt wielu danych na temat tego, jak będzie zachowywała się twarda opona na tym okrążeniu wyjazdowym. Testowali w czwartek, potem warunki na torze się zmieniły, bo był deszcz. Finalnie w wyścigu okazało się, że ta opona była wolniejsza niż zakładali. Takie sytuacje również mogą się zdarzyć. Z jednej strony chciałbym powiedzieć, oby częściej, bo to daje Red Bullowi szansę, z drugiej strony nikomu nie życzmy źle. Jeżeli Red Bull ma na tyle tempa i na tyle jest przygotowany do tego sezonu, żeby pokonać Mercedesa, niech go pokona po prostu swoją dobrą formą, a nie liczy na problemy. Te problemy pojawiły się też w zespole Ferrari. Mówię tutaj o samochodzie Charlesa Leclerca. No i ile zespół w pierwszej chwili, czy Mattia Binotto w pierwszej chwili mówił, że te problemy nie były wynikiem uderzenia, czy prawdopodobnie nie były wynikiem kraksy, to już analiza wykonana przez mechaników w fabryce jasno pokazała, że uszkodzenie po lewej stronie samochodu było wynikiem tego uderzenia w bandę z prawej strony samochodu.
Kto jest winny tej sytuacji? No, Mattia Binotto mówi, że procedury. Procedury nie przewidują w przypadku uszkodzenia prawej strony samochodu dokładnej inspekcji lewej strony samochodu i odwrotnie. Myślę, że procedury na pewno trzeba zmienić, ale przydałoby się też trochę zdrowego rozsądku, bo to uderzenie naprawdę, choć nie wyglądało groźnie, było bardzo mocne. Jeżeli chodzi o te problemy, które trapiły kierowców w trakcie Grand Prix Monaco, to tutaj Kimi Raikkonen i Nicolas Latifi narzekali na to, że przez cały wyścig byli pozbawieni napoju, który jest dostarczany. Kimi Raikkonen nawet krzyczał na swój zespół, ile trzeba włożyć w to, żeby podpiąć dobrze tą rurkę, żeby ona się trzymała. Już na okrążeniu rozgrzewkowym ta rurka podająca napój wypadła, została gdzieś za kołnierzem. Z kolei Nicolas Latifi sam popełnił błąd, bo zapomniał tej rurki podpiąć. I jeżeli jesteśmy przy temacie tego picia, tych bidonów, tych rurek, to bardzo ciekawe informacje pojawiły się w ostatnim F1 Tech Talk. Tam właśnie Sam Collins zasugerował, że Red Bull może mieć nietypowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o sposób czy lokalizację tego bidonu, a w zasadzie tego worka z napojem. On ma się znajdować w nosie samochodu, na co wskazują specjalne rurki, które tam zostały poprowadzone. Jakie jest podejrzenie, jeżeli chodzi o Red Bulla? Red Bull może wykorzystywać ten worek, który znajduje się z przodu. On ma pojemność około 2 litrów, do tego, żeby zmieniać balans samochodu inaczej. W trakcie wyścigu, kiedy kierowca wypija ten napój, przód robi się lżejszy, ten balans się może zmienić. Jeżeli rzeczywiście tak zaawansowane, tak wymyślne rozwiązania Red Bull wdrożył w tym samochodzie, to jestem ciekaw, co znajduje się w pozostałych jego częściach. No byłoby to niezwykle ciekawe rozwiązanie. Z drugiej strony, no gdyby doszło do jakiegoś uszkodzenia chociażby tej pompki, tego balansu nie udałoby się zmienić. Mam tutaj pewne wątpliwości. Ta informacja też została podana z małym znakiem zapytania, bardziej jako ciekawostka. Będziemy śledzili ten temat. Dużo informacji w ostatnim czasie dociera, takich niepokojących, dotyczących obostrzeń w Austrii, Francji, czy tych zmian przepisów ogólnie na terenie Unii Europejskiej, które mogą sprawić, że te wyścigi nie dojdą do skutku. Tutaj Wielka Brytania jest kluczem, bo tam siedziby mają wszystkie zespoły. Jeżeli nie doszłoby do rywalizacji we Francji, na pewno duży problem, czy bardzo żałowałby tego Fernando Alonso i pewnie zespół Alpine. Alonso po tych słabych występach broni się tym, że te pierwsze wyścigi, pierwsze tory, na których się ścigano, nie były torami, w których kierowca wracający może poczuć dobrze samochód, może złapać tą bazę, dobrze się adaptować. I on uważa, że to właśnie Francja i tor Paul Ricard będzie dla niego takim miejscem, kiedy znajdzie właściwy punkt odniesienia, kiedy w końcu poczuje się pewnie w tym samochodzie, ale pojawiają się dziennikarze, którzy w rozmowach z przedstawicielami zespołu wyczuli bardzo duże nadzieje związane właśnie z występem we Francji. Czyżby Alpine we Francji miało wprowadzić jakieś nowe rozwiązania? Myślę, że o tym przekonamy się Wkrótce Fernando Alonso mówi, że ta Francja może być dla niego przełomem, dla niego, a może dla całego zespołu. Poczekamy, zobaczymy. Natomiast smutna informacja dotarła też w trakcie tego rozpoczętego już tygodnia. Odszedł Max Mosley, człowiek niezwykle kontrowersyjny, ale o tych kontrowersjach wolałbym nie mówić. Wolę się skupić na tych kwestiach związanych z Formułą 1. Max Mosley zmienił Formułę 1 wspólnie z Bernie Ecclestonem, szczególnie w tym obszarze bezpieczeństwa. Zrobili niesamowitą robotę. Profesor Sid Watkins był tym elementem wykonawczym, tym mózgiem tej operacji, ale oni zapewnili finansowanie i te podstawy, powiedzmy, prawne do tego, żeby to się zmieniało. Myślę, że tej postaci niezwykle barwnej warto oddać całe wydanie magazynu Echa Padoku i być może kiedyś znajdzie się czas na to, żeby to dobrze przygotować. Nie chcę tego robić po łebkach, znacie mnie już trochę. Smutna informacja, natomiast Max Mosley od pewnego czasu nie był już związany z Formułą 1, nie był aktywnie zaangażowany w to, ale mimo wszystko warto przyjrzeć się tej postaci. I na koniec temat organizacyjny, tak naprawdę padło pytanie, co z tym nowym formatem okrążenia formującego. Na YouTubie pojawił się tylko pierwszy odcinek, zaproszenie na format dedykowany platformie Twitter. To tam właśnie pojawiają się filmiki, których długość nie przekracza 2:20 i tam właśnie łapię z Wami kontakt w trakcie weekendu wyścigowego, czy w takich chwilach, kiedy nie mam czasu stanąć przed kamerą, zrobić dłuższego materiału, ale chcę się z Wami podzielić swoimi przemyśleniami. I tak było w ciągu ostatnich kilku dni, tych materiałów było 2 lub 3. Odsyłam na Twittera, jeżeli będziecie bardzo, ale to bardzo, bardzo chcieli, żeby te materiały pokazywały się też, ukazywały się też na YouTubie. Postaram się to udostępnić, postaram się, żeby to było możliwe. Tyle na dzisiaj. Dziękuję, że kolejny raz byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia w trakcie tygodnia, bo myślę, że to jest dopiero początek takiej serii newsów po tym weekendzie wyścigowym i jeszcze będzie ciekawie, będzie o czym mówić. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia.